Nagrywam ten film dzisiaj, żeby mi się coś stało. Uważam, że jest wysokie prawdopodobieństwo na to. I chciałem coś powiedzieć na wszelki wypadek. Żeby nie było, że nic nie mówiłem. Więc jest dzisiaj piątek 13. Piątek 13 dzisiaj jest. Robię to nagranie. Po prostu poczuję, że muszę. Mam takie przeczucie. Jak to oglądacie, to coś mi się wydarzyło. Bo to jest taki film na taki wypadek. I nagrywam go bez scenariusza, bez żadnych kluczy, montaży, bez niczego. Nagrywam go po prostu prost, żeby powiedzieć, co się dzieje. Więc zaczęło się od tej filmie, tego filmu z Olą. Gdzie oczywiście chciałem się do tego odnieść, pisałem, że chcę się odnieść. O, zacznijmy od tego, że od trzech lat nie jestem w internecie, nie? Bo uciekłem gdzieś. Od dwóch i pół lat jestem w Anglii, bo mama zachorowała na raka. Ma drugiego raka, teraz jestem tutaj, starałem się po prostu opiekować się nią, dostarczać jej finanse, na leczenia i tak dalej. Więc po prostu. Nigdzie nie uciekłem, nie, mam, nie jest tak, jak jest mówione w mediach. Na filmu Oli zaczęło się tak, że oczywiście ja będąc z mamą, chcąc spokoju, chcąc nie być w internecie, bo miałem okazję wrócić do internetu, i nawet myślałem nad tym, żeby zrobić taką serię biznesową, ale żeby nie wchodzić w szczegóły, pierwszy chciałem osiągnąć jakiś biznes. Niestety się nie udało. Może to nie mam do tego po prostu predyspozycji. W każdym razie też nie, nie planowałem ukrywać się z internetu, tylko po prostu wiele rzeczy zmieniło mi perspektywę i rzeczy, które były dla mnie ważne w życiu. E, mianowicie też mama. I też sam przykład tego co się dzieje teraz w internecie. Jest również powodem tego, dlaczego nie uważam, że internet jest dobrym miejscem. Zaczęło się od filmu Oli, gdzie chciałem się odnieść, ale niestety nie dostałem takiej możliwości. Nie dostałem takiej możliwości, żeby cokolwiek powiedzieć z mojej strony. I to był pierwszy punkt, gdzie wiedziałem, że nie mogę liczyć na internet, na media. Na jakichś redaktorów, jakichś dziennikarzy, bo każdy ma swoją narratywę, którą chce przedstawić. Więc wysłaliśmy prawnie pismo też. Prawnik wysłał do Konowskiego i Wardęgi, też z tą samą prośbą: Słuchajcie, wiemy, że jakiś tam film będzie. Czy możecie powiedzieć, co tam jest, żebym mógł powiedzieć swoją stronę, bo zawsze są dwie strony. Zawsze mogę dużo rzeczy. Od razu jak oglądałem miałem takie, po prostu nie wierzyłem, nie wierzyłem, że coś takiego może być powiedziane. I mówię, że muszę to, mówię, muszę to wyjaśnić, muszę to przedstawić jakoś, muszę powiedzieć, jaka jest prawda. Ale z względu na to, że... Ardenga i Konop nie odpisali, nie dali mi takiej możliwości. Kuba Wątor też nie dał mi takiej możliwości, a tam w ogóle nie wiem co się stało, że ta narratywa Oli się tak, jak wszystko się tam pomieszało i było widać, że było to wątpliwe i że coś tu, coś było nie na rzeczach. Tak? To było oczywiste, każdy to wiedział, ale potem film Fardęgi i Konopa wyszły, co zasłoniło to, że coś jest nie na rzeczach. Więc ja czekałem na tą możliwość. No, ja nie dostałem możliwości od konopa, od, od wardęgi, od Wontora, żeby powiedzieć swoje, mówię, że nie ma sensu. Nie ma sensu nic mówić w internecie. Nie mogę liczyć na internet. Nie mogę liczyć na swoją stronę, nie mogę liczyć na swoją prawdę. Bo ja coś powiem, ten powie, że tak nie było. Ten powie potem sam coś innego. Ten coś inaczej przedstawi. Ten zmieni kolejność jakiś rozmów, ten powie to. Kurde, ktoś komuś opłaci coś, żeby powiedzieli to, czy tamto. Jakby to jest tak przeklęte i przegięte wszystko, co tam się dzieje za kulisami, że nie mogłem na to liczyć. Mówię, że coś tu jest, kurde, coś tu się dzieje dziwnego. Nie mogę na to liczyć. Nie mogę liczyć na internet, nie mogę liczyć na Martęgę, na Konopa, na żadnego dziennika, nic żeby przedstawili moją stronę. Nawet jakbym nagrał film, opublikował, mimo że jestem i byłem przeciwko temu, ale robię to teraz, bo martwię się o swoje życie. I chciałbym, żeby jakaś wiadomość została dla was i to będzie tylko opublikowane. Gdyby coś mi się wydarzyło złego, co by było nie na miejscu, albo nieuczciwe, albo jakieś krzywe, będę podejrzewał krzywe zagrania, czy coś będzie wiesz, coś po prostu. Już takie rzeczy się dzieją, dlatego to nagrywam i widzę to, widzę to i dlatego to nagrywam teraz. I wracając do tematu, po tym jak odezwałem się i nikt nie dał mi szansy wypowiedzi, ja nie chciał wiedzieć, no to powiedziałem, że nie mogę liczyć na internet. Wiedząc, że nie mogę liczyć na internet. Zostawiłem wszystko i mówię: dobrze, ja mogę liczyć na polski rząd, mogę liczyć na policję. Tam wszystko się wyjaśni. Tam oczywiście oczyszczę swoje imię, tam powiem jak było. To zostanie obalone, tam to zostanie obalone. Będzie moja wersja, pokażę chociaż swoją stronę i tam będę traktowany uczciwie, tam będę traktowany fair, tam na pewno mnie wysłuchają. I co się wydarzyło? Zostałem wciągnięty w jakąś sprawę polityczną i teraz nie mam komu ufać. Nie mam gdzie wysłowić swoje zdanie. Bo gdzie myślałem, że internet to internet, i takie gadanki, okej, okay, nie jestem już w internecie, to po prostu wyjaśnię to z policji, to teraz to, co się dzieje w mediach, co politycy mówią, co politycy robią sami musicie pewnie to widzieć, i ja nie wiem. Ja, ja po prostu siedzę, patrzę w ścianę i myślę, że jestem w jakimś filmie. Nie mogę uwierzyć w to, co się w tej chwili po prostu dzieje. Nagorka medialna i atak, pierwotne już wskazanie mnie o różne czyny, jak jeszcze żadnego procesu nie było przez polityków, przez. Premiera Polski, moje imię i nazwisko, Jak w głowie mi się nie mieści. Teraz, jak mówię to, teraz do Was, do filmu, do potencjalnych ludzi, którzy to zobaczą w głowie, w, zobaczą w głowie mi się to nie mieści. Kilka przykładów teraz, yy, że to kłamstwo, że zostałem pobity. Ja nie wierzę w to, po prostu co się dzieje że kłamstwa, że zostałem pobity, e, że ja to wymyśliłem, że ja uciekłem, że ja się kryję w Anglii, byłem na zakupach, dla mamy kupowałem łososia różne jedzenia, gdzie się ukrywam, idąc do Lidla, gdzie zostaje nagle napadnięty przez gościa, e, Polaka jednego, który chodzi za mnie, zaczyna mnie nagrywać, wyzywać, krzyczeć na mnie, jak jeszcze nic się nie działo, nikt mnie nie szukał.